Hej, tutaj Mari Mari, witam Was na premierze zdrapki Wiśniowe siedem. Za pięć złotych powiem Wam, że była kiedyś taka zdrapka neonowe siedem za dwadzieścia złotych, chyba czy za dziesięć, nie, nie jestem pewna, ale jak uda mi się gdzieś znaleźć jakieś zdjęcie, bo chyba miałam, to Wam wstawię gdzieś tutaj, tu, albo tu, albo tam. Mam sześć sztuk, wybierane losowo. Taka jest tabela wygranych. A co my tu szukamy? No siódemeczki. Numerki Wam będę mówiła przy drapaniu. Tam się szukało liczb chyba, a tak jeden kanał tak okiem zobaczyłam, że są właśnie o symbole. No dobrze. Mamy jakieś awokado, truskawkę, cytrynkę, kwiatek i ananas. To była zdrapka z numerkiem dwa, nie ma wygranej. Zdrapka z numerkiem trzy. Jest śliwka, słoneczko, cytryna, ananas, biedronka, winogrono, arbuz, motyl, kwiatek i banan. Pusto. Teraz numer dwudziesty. Mamy ananasa, cytrynę, truskawkę, banana, śliwkę. Tu jeszcze awokado, motylek, arbuz, słońce i kwiat. No pusto, połowa za nami. Numer dwudziesty piąty. Winogrono, słońce, truskawka. No mogę mieć same pustaki, wiecie jak to jest. Banan, cytryna, ananas. O, jest siódemka. Słońce, banan. O, jest druga siódemka, super. O, tu od razu numerek mi się odsłonił. Awokado, winogrono, więc nie będzie na pusto. Tu mamy piątkę, tu mamy piątkę. Kontrolne w sumie nie wiem, gdzie pochowali. Gdzieś na pewno. Z, dobra, mamy Z, numer dwudziesty, mamy dyszkę. No i ostatnia zdrapka, jak u mnie, jak i w paczce. Mamy awokado, śliwkę, kwiatek, ananas, cytrynkę, biedronkę, motylek, truskawka, winogrona. No i pusto, widzicie, te kontrolne są wszędzie gdzieś indziej, no ale mamy różne. No to widzicie, tyle pustaków, jedna wygrana, ale mamy dziesięć złotych, także życzę Wam owocniejszych wygranych i do kolejnego razu. Pa.